Patrzysz na ekran swojego smartfona i na pierwszy rzut oka wszystko wydaje się spójne. Płynne linie, nasycone kolory, idealne kształty. Ale zbliż się, a zauważysz maleńkie kwadraty pikseli, z których składa się obraz. Teraz spójrz na otaczający cię świat. Niebo, drzewa, twarze ludzi. Wszystko wygląda tak samo nieprzerwanie i gładko. Ale czy to jest rzeczywistość, czy może tylko wysokiej jakości iluzja stworzona z najmniejszych pikseli, których nie jesteśmy jeszcze w stanie dostrzec? Niektórzy naukowcy porównują wszechświat do symulacji komputerowej, w której piksele są bitami informacji. Inni odwołują się do fizyki kwantowej, która odkrywa przerażająco mały i dziwny świat cząstek. Są też tacy, którzy uważają, że przestrzeń i czas są strukturami ziarnistymi, podobnymi do mechanizmu zegara. Ta hipoteza może wydawać się szalona, ale nie spieszcie się z jej odrzuceniem. Wiele idei, które kiedyś wydawały się fantastyką, teraz stanowi podstawę współczesnej nauki. A co jeśli nasz wszechświat naprawdę składa się z pikseli, a my żyjemy w niezwykle złożonym, ale prawdopodobnie skończonym systemie? Przyzwyczailiśmy się postrzegać świat jako gładki, jednolity obraz. Spójrz na ocean, obserwuj wiatr bawiący się liśćmi lub po prostu spójrz w gwiaździste niebo. Wszystko to wygląda spójne i nieprzerwane. Ale czy to wszystko, co nas otacza, jest postrzegane przez nasze zmysły? Oczy zbierają światło, sygnał, który mózg przetwarza i rysuje obraz. Jednak proces ten nie jest tak doskonały, jak się wydaje. Nasz mózg jest mistrzem oszustwa. Otrzymuje strumień danych z oczu, który nie jest ciągły, ale ma określoną częstotliwość. Częstotliwość ta jest tak szybka, że tworzy iluzję całości, podobnie jak oglądamy film na ekranie w kinie. Każda sekunda filmu składa się z dwudziestu czterech oddzielnych klatek, ale nie zauważamy, jak zmieniają się klatki, prawda? Mózg łączy je w jeden płynny obraz, tworząc iluzję ruchu. Przykład z wodą to kolejna fantastyczna ilustracja. Weźmy rzekę. Wydaje się, że jest to jednolita całość, ale w rzeczywistości składa się z miliardów cząsteczek wody poruszających się chaotycznie. Nasz mózg nie przetwarza każdej cząsteczki osobno, zamiast tego postrzega rzekę jako całość, aby uprościć postrzeganie. Świat nie jest tak spójny, jak się wydaje na pierwszy rzut oka. Jednym z wyraźnych dowodów jest fizyka kwantowa. Weźmy na przykład światło. Postrzegamy je jako ciągły strumień, ale w rzeczywistości składa się ono z oddzielnych cząstek, fotonów. W eksperymencie z podwójną szczeliną okazuje się, że cząstki światła zachowują się jednocześnie jak fale i jak cząstki. Ta dwoistość wyraźnie pokazuje, że to, co wydaje nam się spójne, po bliższym przyjrzeniu się rozkłada się na elementy. Kolejny przykład to atomy. Jeśli widzisz stół, wygląda on na twardy i monolityczny. Ale jeśli spojrzysz na niego pod potężnym mikroskopem, stanie się oczywiste, że stół składa się z atomów, między którymi jest ogromna przestrzeń.
Widzimy tylko wynik ich gęstego rozmieszczenia, a nie same atomy. Ta iluzja ciągłości jest nie tylko wygodna, ale wręcz niezbędna do życia. Wyobraź sobie, że będziesz postrzegać wszystko w najdrobniejszych szczegółach. Każdy pyłek, każdą cząsteczkę powietrza, każdą wibrację światła. Mózg po prostu nie wytrzymałby takiego napływu informacji. Dlatego natura dała nam zdolność widzenia ogólnego obrazu, wygładzając szczegóły. Tak więc rzeczywistość wydaje się spójna, ponieważ nasz mózg upraszcza to, co widzi, ale za tą gładkością kryje się znacznie bardziej złożona struktura. U podstaw teorii kwantowej leży idea, że przestrzeń, czas, a nawet energia nie są ciągłe, ale istnieją w postaci maleńkich porcji kwantów. Wyobraźmy sobie mozaikę z daleka. Wygląda ona jak jednolity obraz, ale z bliska okazuje się, że jest to zbiór oddzielnych kolorowych kawałków. Dokładnie tak samo nasz wszechświat może składać się z kwantowych pikseli, które składają się w znany nam obraz. Tylko dzięki skali naszego postrzegania, najmniejsza skala, w której prawdopodobnie może istnieć przestrzeń, jest tak zwana długość Plancka. Poniżej tej wielkości znane nam pojęcia czasu i przestrzeni tracą sens. Naukowcy nazywają ten poziom pianą kwantową, gdzie przestrzeń i czas burzą się jak powierzchnia wrzącego kotła. Jeśli wyobrażamy sobie, że patrzymy na powierzchnię jeziora z dużej odległości, wydaje się ona idealnie gładka, ale zbliżając się, zaczynasz dostrzegać fale, rozpryski, bąbelki i tak dalej. Piana kwantowa to właśnie te najmniejsze fale przestrzeni i czasu, które kryją się za zwykłą gładkością. Jednym z eksperymentów, który może udowodnić ziarnistość przestrzeni, jest badanie za pomocą detektora G E O sześćset. To urządzenie, zaprojektowane do poszukiwania fal grawitacyjnych, niespodziewanie wykryło szumy, które nie odpowiadały żadnym znanym źródłom. Naukowcy natychmiast wysunęli hipotezę, że szumy te mogą być wynikiem dyskretności czasoprzestrzeni. Jeśli ta przestrzeń rzeczywiście składa się z najmniejszych komórek, to podczas przechodzenia światła przez te piksele może powstawać specyficzne drganie, które zarejestrował detektor. Jeśli przestrzeń i czas są rzeczywiście dyskretne, to znany nam świat przestaje być nieskończenie podzielny. Napotykamy granice wymiarów, które określają, z czego wszystko się składa. Być może dyskretność jest kluczem do rozwiązania najgłębszych pytań dotyczących pochodzenia i natury wszechświata. Wszystko wskazuje na to, że za pozorną płynnością i ciągłością świata kryje się złożona i tajemnicza struktura kwantowa, którą dopiero krok po kroku zaczynamy rozumieć. W ostatnich dziesięcioleciach jedna z najbardziej intrygujących hipotez poruszyła wyobraźnię naukowców, a także filozofów.
A co jeśli nasza rzeczywistość jest złożonym programem komputerowym, jeśli przestrzeń, czas, a nawet my sami istniejemy w symulacji, a otaczający nas świat składa się z cyfrowych pikseli podobnych do bitów danych? Współczesne komputery tworzą niezwykle realistyczne wirtualne światy w grach. Na przykład grafika składa się z milionów pikseli, które dzięki algorytmom programowym zamieniają się w trójwymiarowe przestrzenie wyglądające jak żywe. Ale jeśli my możemy stworzyć takie światy, co powstrzymuje bardziej zaawansowaną cywilizację przed stworzeniem czegoś znacznie bardziej złożonego, symulacji naszego wszechświata? Jeden z argumentów przytaczanych przez zwolenników tej teorii brzmi następująco. Wraz z rozwojem technologii prędzej czy później ludzkość będzie w stanie stworzyć symulacje nie do odróżnienia od rzeczywistości. Jeśli takie symulacje są możliwe, to prawdopodobieństwo, że żyjemy w oryginalnej rzeczywistości, staje się znikome. Zwolennicy hipotezy symulacji zwracają uwagę na dziwności naszego wszechświata. Na przykład ograniczenie prędkości światła może być analogiczne do ograniczenia przetwarzania danych, tak jakby wszechświat działał na potężnym komputerze o ograniczonych zasobach. Innym argumentem jest kwantowa natura rzeczywistości. W rzeczywistości cząstki, z których składa się świat, zachowują się jak pakiety informacji, które ujawniają się tylko wtedy, gdy są obserwowane. Przypomina to sytuację, w której w grze pojawiają się nowe obiekty tylko wtedy, gdy gracz zbliża się do nich. Naukowcy już próbują znaleźć ślady możliwej symulacji. Jeden z takich eksperymentów związany jest z badaniem kosmicznego mikrofalowego tła. Jeśli nasz wszechświat jest symulacją, to w pewnych skalach możemy zauważyć szum lub zniekształcenia, które są konsekwencją cyfrowej natury rzeczywistości. Badacze analizują możliwe struktury sieciowe w tym promieniowaniu, które mogą przypominać piksele. Z jednej strony świadomość, że możemy być częścią programu, brzmi przerażająco, ale z drugiej strony otwiera to niesamowite możliwości, ponieważ jeśli rzeczywistość jest kodem, to być może można ją zrozumieć, przepisać, a nawet wykorzystać w naszym interesie. A jeśli czas faktycznie składa się z dyskretnych kroków, pikseli, podobnie jak ekran monitora składa się z oddzielnych punktów, to w fizyce istnieje pojęcie czasu Plancka. W mniejszych skalach znane pojęcie czasu traci sens. Podobnie jak nie można podzielić piksela na ekranie, nie można podzielić i kroku czasowego Plancka. Wyobraźmy sobie taśmę filmową. Wydaje się, że wydarzenia rozwijają się płynnie. Ale to tylko iluzja stworzona przez szybką zmianę klatek. Pytanie brzmi, czy sam czas nie jest zorganizowany w ten sam sposób? Być może składa się z najmniejszych klatek, które zmieniają się jedna po drugiej z taką prędkością, że dla nas powstaje iluzja przepływu.
Naukowcy również próbują sprawdzić tę hipotezę za pomocą najbardziej zaawansowanych narzędzi. Jednym z ciekawych eksperymentów jest wykorzystanie tak zwanych zegarów kwantowych. Urządzenia te mierzą czas z niesamowitą dokładnością aż do skali Plancka, które mierzą drgania atomu zachodzące miliardy razy na sekundę. Gdyby czas był rzeczywiście dyskretny, to w pewnych skalach powinny pojawić się luki wskazujące na kwantową naturę czasu. Nasz mózg również działa z określoną częstotliwością przetwarzania informacji. Przykładem może być migotanie czasu postrzegania. Kiedy patrzymy na obracający się wentylator, łopatki obracające się z określoną prędkością zaczynają wydawać się nieruchome lub poruszające się w przeciwnym kierunku. Wynika to z faktu, że nasz mózg przetwarza obraz z częstotliwością około sześćdziesięciu klatek na sekundę. Gdyby nasze postrzeganie czasu było idealne, moglibyśmy dostrzec szczeliny między jego kwantami, ale podobnie jak w przypadku ekranu komputera, szczeliny te są wygładzane, tworząc iluzję ciągłości. Tak więc przyzwyczailiśmy się postrzegać świat jako coś ciągłego, ale więcej teorii naukowych mówi nam o jego ziarnistości. Materia, energia, przestrzeń, czas. Wszystko może być pikselami rzeczywistości, ale pojawia się fundamentalne pytanie. Jeśli wszystko składa się z tak drobnych jednostek, to co znajduje się poza tymi pikselami? Znowu, piksel na ekranie monitora to nie jest ostateczna rzeczywistość, za którą kryje się złożona struktura procesora, pamięci kodu, który tworzy obraz, dokładnie tak samo jak w naszym wszechświecie, jeśli ma on piksele, to co je wspiera? Jedna z hipotez głosi, że poza naszą rzeczywistością może istnieć inna, bardziej fundamentalna struktura. Być może nasz wszechświat jest to przestrzeń zależna od jakiejś głębokiej metarzeczywistości. Niektórzy naukowcy, na przykład fizyk teoretyczny Max Tegmark, uważają, że podstawą rzeczywistości może być nie przestrzeń fizyczna, ale matematyka. Zgodnie z tą hipotezą wszechświat jest wynikiem interakcji struktur matematycznych, a piksele przestrzeni i czasu są jedynie ich odzwierciedleniem w naszym postrzeganiu. Przykładem może być geometria fraktali. Na pierwszy rzut oka fraktale wydają się nieskończenie złożone, ale w rzeczywistości są prostymi formułami matematycznymi. Jeśli rzeczywistość składa się z pikseli, to za nimi może kryć się podobna infrastruktura matematyczna. Naukowcy próbują odkryć ślady, które mogą wskazywać na istnienie ukrytej rzeczywistości. Jednym z interesujących eksperymentów jest próba zmierzenia granic naszego wszechświata. Odbywa się to za pomocą analizy fal grawitacyjnych. Na przykład w eksperymencie LIGO naukowcy zarejestrowali wahania przestrzeni czasowej spowodowane zderzeniem czarnych dziur.
Jednak po analizie sygnałów okazało się, że w danych występują pewne anomalie, których nie da się wyjaśnić znaną fizyką. Być może te zniekształcenia są wynikiem interakcji naszego wszechświata z jakąś głębszą rzeczywistością, o której na razie nic nie wiemy. Ponownie pomyśl o komputerze. Jego ekran jest tylko końcową warstwą wielu poziomów informacji. Za pikselami kryją się algorytmy, za algorytmami język programowania, a za nim impulsy elektryczne i komponenty fizyczne. Być może wszechświat jest zbudowany w ten sam sposób. Być może to, co postrzegamy jako rzeczywistość, jest tylko jednym z wielu warstwowych systemów w nim. Poza pikselami mogą istnieć inne struktury, których nie da się zmierzyć naszymi zwykłymi narzędziami. W trakcie dyskusji nad hipotezą o pikselowej naturze rzeczywistości doszliśmy do ważnych wniosków. Przede wszystkim przestrzeń i czas, tak jak je rozumiemy, mogą być dyskretne, składające się z najmniejszych jednostek, których nie da się podzielić. Teorie naukowe i eksperymenty, w tym fizyka kwantowa, coraz częściej potwierdzają, że nasza rzeczywistość może być zbudowana z tych pikseli ukrywających głębokich struktur i prawidłowości. Jednak pomimo uzasadnienia hipotezy, dopiero zaczynamy rozumieć, co kryje się za tym fundamentalnym odkryciem. Badania te mają rzucić światło na to, co znajduje się poza znanymi nam wymiarami. Być może stoimy u progu nowej rewolucji naukowej, która zmieni nasze spojrzenie na naturę czasu, przestrzeni i materii. Dyskretność rzeczywistości otwiera wiele możliwości zarówno dla zrozumienia praw wszechświata, jak i dla opracowania nowych technologii. Kwestie związane z pikselami rzeczywistości są w rzeczywistości kluczem do rozwikłania najgłębszych tajemnic wszechświata.